Hej, kilka lat temu przeczytałam o niesamowitej ciekawostce odnośnie życia społecznego u pszczół. Czy wiedzieliście o tym, że wejścia do ula bronią dwie strażniczki pszczoły i jeśli pszczoły nadlatujące z zewnątrz są zanieczyszczone opryskami, toksynami, kurzem, to nie są wpuszczane do środka. Te dwie strażniczki bronią tej atmosfery, tej higieny ula. I analogicznie pomyślałam sobie o tym, co my przynosimy z zewnątrz do domu. Jakie obciążenie, jakie doświadczenia, jaki stres, jakie napięcie. I to jest bardzo ciekawe. Często, może nie aż tak często, ale czasami poruszam ten temat z rodzicami na sesjach. Jak możemy się oczyścić? I tutaj pamiętam jedną taką historię, gdzie pracowałam z rodzicami i z ich dwójką dzieci, gdzie jedno z rodziców miało bardzo obciążającą, bardzo wymagającą pracę. I tego stresu czasami nie udało się zostawić na zewnątrz. I tutaj wymyśliliśmy dla tej dwójki dzieci, co z kolei dzieci mówiły na sesjach, bezpośrednio i bardzo pewnie mówiły o tym, że to one generują ten stres, one były o tym przekonane. Tutaj niesamowite jest to, jak wiele dzieci przejmują odpowiedzialności za te nasze emocje. I wymyśliliśmy takie miotełki, nie wiem, czy kojarzycie z telezakupy Mango, były takie kolorowe miotełki do kurzu i kiedy ten rodzic przychodził i nie potrafił poradzić sobie z tym ogromem stresu, którego doświadczył i przenosił to na domowników, chciał to przenieść, to się czuło, to te dzieci wtedy przychodziły z tymi miotełkami i pomagały mu się oczyścić. I to z kolei generowało mnóstwo radości, mnóstwo śmiechu, a u dzieci powodowało ulgę i poczucie takiej wolności, odgrodzenia się, że to nie one były generatorem tego napięcia, tylko to było coś, co było przyniesione z zewnątrz od tego rodzica. I tutaj moje pytanie, jak wy się oczyszczacie, jakie wy macie sposoby? I nie musicie pisać w komentarzach, ale myślę, że warto się zastanowić, jak możemy to zrobić, jak możemy zrobić to, żeby się oczyszczać przed domem albo po wejściu do domu. Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa.